Cześć, mam na imię Marco. Po wielu latach wypasu krów postanowiłem wyjechać do miasta i spróbować czegoś nowego. A to mój przyjaciel, Jackson. Informacja o tym, że on odnosi sukcesy w mieście, nie dawała szansy na zostanie milionerem. Ale to nie był mój cel. Chciałem tylko wesprzeć rodzinę, tak jak Jackson. Niestety jego wiedza rolnicza okazała się tu kompletnie nieprzydatna. Na szczęście dla ludzi, szczególnie tych z miasta, wygląd ma duże znaczenie i łatwo jest wzbogacić się na ich próżności. Jackson wynajął więc coś, co nazywa salonem fryzjerskim. Dla mnie to zwykły kontener, gdzie robimy kobietom masajskie fryzury. Nie zaryzykuję jednak stwierdzenia, że był to jego autorski projekt. Myślę, że podłapał ten pomysł ze względu na jego słabość do kobiet. Kiedy do salonu przychodzi piękna niewiasta, mój przyjaciel dostaje małpiego rozumu. Ogranicza się jednak do obserwowania ich i prawienia nieudolnych komplementów. Wie, że związanie się z kimś z innego plemienia może przysporzyć mu wiele problemów i pozbawić niektórych przywilejów, dlatego poważnie zaleca się tylko do Masajek ze sklepiku obok. Inne mogłyby przecież nie zrozumieć naszego podejścia do miłości i tego, że Jackson może współżyć z każdą zamężną masajską kobietą, o ile jest z jego grupy wiekowej. Nieraz widziałem, jak zostawiał w wejściu do chaty wbitą dzidę, aby mąż wiedział, że żona jest zajęta. Musi on jednak zachowywać ostrożność, bo pomyłka może go wiele kosztować. Za nakrycie go w łóżku z dużo młodszą kobietą może zapłacić śmiercią lub dużą ilością krów, co może być bardziej bolesne niż utrata życia. Krowy bowiem są dla nas niezmiernie ważne. Poza tym, że utrzymują mnie przy życiu, dając mleko, mięso i skóry, to poniekąd zawdzięczam im również znajomość z Jacksonem. Spotkałem go w Tunga, dokąd przenieśliśmy się kilkanaście lat temu ze względu na suszę w Arusha. Nie mogliśmy siedzieć bezczynnie, kiedy jedna krowa po drugiej umierała z pragnienia. Gdy doskwiera nam brak wody, możemy przejść wiele kilometrów, aby napoić bydło. W ekstremalnych sytuacjach pijemy krew prosto z krowy, co nie tylko gasi pragnienie, ale też daje nam siłę. Czasem myślę, że Jackson zamiast pić krew, zajadał się ryżem i chapati.
Zadbane krowy to szczęśliwi ludzie, dlatego postanowiliśmy przenieść się na bardziej zielone tereny. Podróż była długa. Na szczęście wielokilometrowe piesze wycieczki są stałym elementem naszego życia. Jackson jednak ma już dość chodzenia. Zazwyczaj porusza się autobusem. Na szczęście jego lenistwo w mieście zostało niezauważone. Uratował go stereotyp wojowniczego Masaja. Kiedy jesteśmy w pobliżu, nikt nie waży się nic ukraść. Może to zasługa naszej dzikości w oczach? A nie, chyba to jednak maczeta i mahoniowa pałka, z którymi się nie rozstajemy. Stalowe ostrza jednak od zawsze budzą respekt. Niezależnie co to jest, działa. Dlatego często pracujemy jako stróżowie nocni. Jest to nam na rękę, ponieważ nie wynajmujemy tu mieszkań, a w stróżówce zawsze możemy się przespać. Busz uczy życia w dużo trudniejszych warunkach niż budka dozorcy i z każdego może zrobić wojownika. Wciąż zastanawiam się, jakim cudem Jackson przetrwał rytuał przejścia w dorosłe życie. Wyobraź sobie grupę piętnastolatków oddalonych od domu o dwanaście godzin marszu, mających krowy zamiast kanapek i perspektywę trzech miesięcy spania na ziemi na terenie dzikich zwierząt. Brzmi jak szaleństwo? Bez obaw, ponieważ z odsieczą przybywa im lwia roślina. Jej codzienne spożywanie z mięsem budzi w nich agresję i pozbawia strachu. Haczyk jest taki, że jej moc znają tutaj wszyscy, włącznie z lwami. Z tą różnicą, że my przestajemy ją jeść po czterdziestu dniach, aby nie zamienić się w bestię. To jednak wystarczy, aby skutecznie chronić bydło przed niechcianymi gośćmi. Rząd zabrania zabijania lwów, bo jest ich coraz mniej, ale Jackson nigdy nie czytał konstytucji, a jego instynkt przetrwania i poczucie zemsty jest dość silne. Czasem wyobrażam sobie minę Jacksona, który zmarnowany po miesiącach starć z lwami wraca wreszcie do domu, oddaje się pod opiekę kobietom, które pod nos podstawią mu jego ulubioną herbatę masala z mlekiem. Już czuje zapach wspaniałego ryżu z warzywami mamy, już wita się z gąską, gdy nagle dostaje zaproszenie na rytuał obrzezania. Nie pokazuje strachu ani bólu, to nie przystoi mężczyźnie. Pociesza go tylko fakt, że w tym samym czasie w chacie obok przechodzą to również kobiety. One nie mogą nawet pisnąć. Robią to bowiem w ukryciu, nielegalnie. Jednak starszyzna uważa, że to bardzo ważne i należy szanować tradycje. Zwyczaje i hierarchię przenosimy do miasta. Nadal musimy okazywać szczególny szacunek starszym i tradycji. Trzymamy się tu razem i wspieramy. Często jednak konkurujemy, ale tylko dla zabawy. Jackson jest słabym szczelcem, ale ja nieraz zarobiłem na prysznic grając w bilard. W wiosce kąpiemy się za darmo i życie tutaj jest o wiele prostsze, jednak nie bez wad. Ludzi i zwierząt przybywa, a ląd i nasz sposób życia pozostaje bez zmian.
Jackson nieraz został wyrwany ze snu przez wściekłego rolnika, którego plony zostały niszczone przez głodne i niedopilnowane krowy mojego poczciwego przyjaciela. Takie sytuacje zdarzają się nagminnie i powodują duże konflikty i straty. Władza, starając się dać temu kres, nakłada na nas niewyobrażalnie wysokie mandaty, co niczego nie ułatwia. Odkąd zaczęliśmy uprawiać fasolę i kukurydzę, mamy czym nakarmić bydło, kiedy brakuje trawy. Niestety czasem nasze krowy niszczą również nasze uprawy. Wszystko jest zbyt skumulowane. Ja i Jackson sami musieliśmy nauczyć się czytać i pisać. Z różnym skutkiem. Moi młodsi bracia natomiast chodzili już do bezpłatnej szkoły wybudowanej koło naszego domu. Cieszymy się z edukacji, ale nie z terenów szkolnych, które jeszcze bardziej zmniejszyły obszar wypasu. Historia Jacksona czy moja nie różni się wiele od twojej. Mamy swoje problemy i wyzwania, z którymi musimy się mierzyć. Często rozwiązaniem okazuje się migracja w poszukiwaniu lepszych warunków życia czy możliwości rozwoju. To zjawisko było, jest i będzie, dlatego traktujmy nowo przybyłych z takim szacunkiem, z jakim sami chcielibyśmy być traktowani. A gdy znajdziemy się po drugiej stronie, nie zapomnijmy o tradycji, która jest tak ważna, że nawet jeśli zjedziemy się z różnych zakątków świata, dalej będziemy mogli razem zatańczyć i poczuć się jak wspólnota.